Witam Was serdecznie w rozdziale szóstym. W tym rozdziale będziemy mówić o najczęstszych błędach, które są popełniane podczas projektowania logo. I są to błędy, których należy się oczywiście wystrzegać, aby Wasze logo było naprawdę dobre, kultowe i aby było zapamiętywalne. Także pierwszym błędem, jaki jest popełniany notorycznie, co widzę u naprawdę niesamowitej ilości projektantów, to jest to, aby nie iść w stereotypy. Co mam dokładnie na myśli, mówiąc, aby nie iść w stereotypy? Chodzi mi o to tutaj, że bardzo rzadko zdarza się, że pierwsza idea i pierwszy pomysł, którą projektant tworzy, jest najlepsza. Często jest tak, że ten pierwszy pomysł, na który wpadniemy, może być tym pomysłem takim banalnym, może być trywialną rzeczą, na przykład gwiazdy, orły i paski w przypadku logo, które ma mówić o patriotyzmie, globus, ponieważ firma jest międzynarodowa bądź globalna, czy symbol na przykład tutaj samochodu dla firmy, która zajmuje się mechaniką samochodową, czy również w drugim przykładzie symbol nuty dla sklepu z instrumentami muzycznymi. Jak widzicie, wspomniane te wizualizacje są bardzo banalne i to są takie pierwsze skojarzenia, z czym nam się kojarzy naprawa samochodu, no to z samochodem i z tym kluczem tutaj. Czy z czym nam się kojarzy muzyka? No z nutką, z instrumentem muzycznym, więc tego należy się wystrzegać, ponieważ są to najprostsze, najbardziej banalne rzeczy i takie, że to bardziej jest to ikona niż logo. Bo jak często sobie robicie na przykład, jak ktoś z Was projektuje strony internetowe i robi stronę dla na przykład firmy, która zajmuje się właśnie mechaniką samochodową, no to wpisze sobie Car Mechanic Icons i wyskoczą mu właśnie tego typu ikonki, które mogą pasować na przykład, jeżeli na stronie jest sekcja z ofertą, no to wtedy takie ikonki można pokazać. Ale jeśli chodzi o logo, to absolutnie wystrzegajcie się takich rzeczy, ponieważ to na pewno nie uczyni loga unikalnym, a jeszcze gorzej, będzie to logo takie, które 90% rynku już posiada, bo wystarczy wpisać sobie w goglach na przykład Car Repair logo, to wyskoczy Wam multum logotypów właśnie z wizerunkiem samochodu. Są to właśnie takie stereotypy wizualne, które już od wieków jakby używane są do reprezentowania jakiejś danej rzeczy i wspomniane wizualizacje właśnie były niektórymi tylko wskazówkami, ale oczywiście takich przykładów jest bardzo, bardzo dużo, ale wiecie już, o co mi chodzi i tego na pewno trzeba unikać. Drugim błędem w projektowaniu jest to, aby nie dodawać zbyt wiele kolorów. I realistycznie rzecz biorąc, Między logo a kolorami jest tutaj taka różnica, może powiem tak. Na początku mówiłem Wam bodajże w rozdziale drugim, że warto pokazywać logotyp klientowi na początku czarno i w czerni bieli i to jest bardzo dobra opcja, ponieważ wtedy klient nie skupia się właśnie na kolorach. Ale jeśli chodzi o niedodawanie zbyt wielu kolorów, no jest cienka linia taka właśnie między tym, że logo jest kolorowe, a logo jest kolorowe. No, wiem, że brzmi to tak paradoksalnie troszeczkę, ale właśnie o to w tym chodzi, że jest cienka granica i trzeba zrozumieć, kiedy logo kolorowe jest dobre, a kiedy logo kolorowe jest złe. I na przykład niektórzy ludzie polegają całkowicie właśnie na tym, że coś jest kolorowe, no to znaczy, że jest dobre. I jakby dodanie kolorów tutaj powinno być tak naprawdę ostatnią decyzją podczas projektowania logo, więc zacznij pracować z prostym czarno-białym logotypem, a następnie pracuj z kolorami. I na pewno, tak jak według tych przykładów, dwa kolory to jest bardzo dobra opcja. Najczęściej jest jeden kolor albo dwa. Tak jak tutaj widać, no są dwa kolory i jeżeli pomniejszymy to logo, no to to logo dalej jest czytelne. Dalej wiemy, o co tak naprawdę chodzi. Jeżeli dodamy trzeci kolor, no to jest to w porządku jeszcze. A jeżeli dodamy cztery, no to już nie bardzo, nie bardzo. Jeżeli dodamy 5, 6, no to to już jest naprawdę zakazane. Jak widać tu na tym logotypie jest po prostu niesamowita ilość kolorów. Jak widać po pomniejszeniu tego logotypu tak naprawdę no nie wiadomo, co to jest, więc tego również starajmy się unikać. Kolejną rzeczą jest też to, o czym pokrótce wspomniałem w poprzednich rozdziałach, jest to, aby nie podążać za modą. Bo oczywiście, tak jak mówiłem, bycie modnym jest dobre, natomiast trendy co jakiś czas się zmieniają i firmy też nie mogą zbyt często zmieniać swoich logotypów, no bo wtedy będą kojarzone jakby na nowo, a jeżeli ktoś już ugruntuje swoją markę i swoją pozycję na rynku, no to lepiej już ewentualnie ją tylko troszeczkę modyfikować niż zmieniać całość. Zatem ustalenie całej swojej marki nie zmieniających na zmieniających się trendach może być nieco ryzykowne i sprawi, że to logo po prostu po czasie będzie przestarzałe. I co roku właśnie widzimy często te rzeczy przekształcane w jakieś inne, od których po prostu nie możemy się już uwolnić. I przy projektowaniu logotypu warto nie stosować takich krótkoterminowych zysków. Dzisiejszy trend może być tak naprawdę jakimś nieaktualnym, wyblakłym jutrem i trendy przychodzą i odchodzą, więc nie można dać się w to złapać.
I trzeba tworzyć oryginalne elementy, które mają znaczący związek z marką. Logo powinno być ponadczasowe oczywiście i nadające tej marce jakiś sens. Dlatego jeśli chodzi o trendy, to można oczywiście czerpać inspiracje z trendów, ale śledzenie ich na ślepo na pewno zagroziłoby wizerunku tej firmy. Kolejnym absurdalnym błędem, i to jest, może nie jest to mega często stosowany błąd, natomiast jeszcze wielu projektantów o tym nie wie, jak i również klienci, że nie powinno się używać zdjęć. A dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że logotypy są wykorzystywane w różnych miejscach, w różnych rozmiarach oraz na różne sposoby. I logotypy te powinny być elastyczne i dlatego nie zalecamy używania zdjęć jako logotypów. Małe piksele, właśnie zdjęcia składają się z pikseli. Te piksele tworzą fotografię, a piksele są po rozciągnięciu, no, tracą swoją jakość, są jeszcze bardziej rozpikselowywane i są rozmyte i nieostre. Więc oznacza to, że mogą stać się mniejsze, a jeśli chcesz już większej wersji, no to niestety już nie ma opcji. Tu jest przykład takiego logotypu, który jest wykonany w grafice rastrowej. Jeżeli powiększymy to zdjęcie, no to będziemy widzieć, że jest już tak zwana pikseloza. No i takiego logotypu klient na pewno nie wykorzysta sobie na jakimś dużym billboardzie czy na plandece jakiegoś samochodu. Dlatego zaleca się używanie oczywiście wektorów, ponieważ wektory są takimi małymi skalowalnymi obiektami, które są kontrolowane przez równania matematyczne i w przeciwieństwie do pikseli można łatwo rozszerzać wszystko, co tylko chcesz, bez obawy, że obraz będzie zniekształcony, rozpikselowany i rozmyty. Także to jest kolejna rzecz, której trzeba się wystrzegać. Następnym punktem, następnym błędem w projektowaniu jest to, aby wybrać właściwy, odpowiedni font. Rozumiem, czasami jest tak, że ktoś, że tak powiem, zakochał się w jakimś foncie, strasznie mu się ten font podoba, ale to nie znaczy, że powinieneś jej użyć w każdej instancji. Tylko dlatego, że czcionka wygląda dobrze na ekranie, nie oznacza to, że wyglądała będzie dobrze wszędzie. Po drugie, niektóre czcionki wyglądają dobrze z bliska, natomiast już jeżeli popatrzymy na nie z daleka, wyglądają naprawdę bardzo słabo. Po trzecie, niektóre fonty nie łączą się dobrze z innymi fontami. Oprócz tego font powinien pasować oczywiście do branży, zatem błędem będzie tutaj stosowanie fontu obłego i zaokrąglonego dla firmy zajmującej się na przykład usługami prawniczymi. Tak samo jak nie damy fontu szeryfowego dla sklepu z zabawkami. I przykładem jest na przykład logo bardzo znanej marki Disney.
I tutaj widać, no Disney jest to marka, która głównie kieruje swoje działania do dzieci, do tego młodszego społeczeństwa, no i dlatego stąd font jest taki lekko pisany, obły, jest ogólnie bardzo przyjazny dla oka, budzący jakieś zaufanie, a font po prawej, no to już się kojarzy bardziej z czymś takim bardziej dostojnym, z czymś bardziej takim poważnym, właśnie czy to jakieś usługi prawnicze, czy jakaś firma nieruchomości, no już jest font szeryfowy trochę, więc no raczej nie użyjemy tego dla firmy, która zajmuje się tego typu rzeczami co Disney, czy dla firmy, która sprzedaje jakieś na przykład zabawki. Więc jeżeli wybrana czcionka kwalifikuje wszystkie te aspekty, o których wspomniałem wcześniej, no to być może właśnie znaleźliśmy ten idealny font i będziemy w stanie zrobić logo naprawdę bardzo dobre. Kolejnym błędem, to jest też często popełniany błąd, jest to, aby nie stosować cieni i efektów specjalnych. To jest to, o czym też wcześniej mówiłem, że właśnie minimalizm i flat design to jest to, co sprawdza się w logotypach, ponieważ wtedy to logo jest proste, skalowalne do różnych rozmiarów i zapamiętywalne i widoczne w każdym aspekcie. Dlatego nie wolno tutaj stosować żadnych cieni, które osłabiają czytelność logotypów, czy żadnych efektów specjalnych, typu jakieś właśnie cienie, czy jakieś flary, czy tego typu rzeczy. Bo jeśli logo wymaga cieni, aby było atrakcyjne, to tak naprawdę to nie jest dobre logo. To są właśnie te efekty, które często jest tak, że ktoś zrobi zły projekt i na siłę próbuje potem dodać jakieś efekty właśnie typu cienie czy jakieś flary, żeby uatrakcyjnić ten projekt, ale tak naprawdę to działa w drugą stronę. Więc dobre logo tutaj nie wymaga żadnych cieni ani efektów, ponieważ jest ono używane właśnie na wiele sposobów i są rozciągnięte, ściśnięte, używane na różnych powierzchniach, więc nawet to się nie sprawdzi w przypadku zastosowania cienia. Dlatego dobre logo powstanie samodzielnie, bez żadnych niepotrzebnych tak zwanych fajerwerków. Kolejnym błędem jest to, że projektanci często stosują za dużo fontów do logotypu. Myślę, że najlepszym sposobem tutaj jest zastosowanie po prostu jednego fontu, ewentualnie dwóch. Dwa fonty w logotypie to już jest takie maksimum. Każda czcionka ma inny ton jakby i inaczej wygląda i nie można zintegrować więcej niż jednego tonu z osobowością marki tak naprawdę. Ewentualnie, no tak jak mówiłem o dwóch, jeżeli pierwszym fontem jest nazwa firmy, a drugim jest na przykład jakiś lekki tylko podpis czy jakiś claim firmowy. Chociaż to też no nie jest to często stosowane, zazwyczaj jest jeden font, ale tak jak mówię, dwa fonty to nie jest błąd.
Także jeżeli używamy więcej niż jednej czcionki, musimy się upewnić, że one się uzupełniają i pasują do siebie, a nie zacierają, bo wtedy to będzie duży błąd. Dlatego czcionki są pierwszą rzeczą, którą ludzie widzą i potrzebujesz jej, aby była odpowiednia i odpowiedzialna za to, aby potencjalny odbiorca od razu mógł przeczytać czy nazwę firmy, czy jakiś claim, czy coś, co jest po prostu właśnie zawarte i scalone razem z jakimś znakiem firmowym, z sygnetem. Dlatego musisz upewnić się, że czcionka nie mówi o wakacjach na plaży, podczas gdy powinna mówić o rozmowie, o pracę, o godzinie na przykład 10, no nieważne, bo no jest, druga sprawa jest bardziej poważna, a trzecia, no wakacje na plaży, no to i właśnie tego typu przykładem może być tutaj to, że trzy fonty nie pasują do siebie. Jest pierwszy, gruby, poważny font. Trzeci już bardziej taki pasuje pod jakąś markę premium, glamour, a trzeci font, no to już bardziej taki obły, czyli do jakichś takich bardziej firm typu, czy nawet sprzedaż właśnie jakichś artykułów dla dzieci, czy coś tego typu, a po prawej stronie widzimy to, aby upraszczać, czyli jest jeden font konkretny, czytelny i wtedy wiemy dokładnie, o co chodzi. Także jeśli chodzi o błędy podczas projektowania logotypów, to wszystko. Mam nadzieję, że było to dużo przydatnej wiedzy dla Ciebie i zapraszam bardzo serdecznie na kolejny rozdział. Dziękuję, cześć!